Znalazłem tu sposób, także nie umknie mi pan komendant.
No, a już myślałem.
<laughs> A ja, ja tak się tego spodziewałem, że tutaj nie będzie tak łatwo, ale powiem panu, panie komendancie, że jak czytam y, pański życiorys, to pańskim życiorysem i tym C V to można by obdzielić nie jednego strażaka, tylko co najmniej kilkunastu. Ja już nie mówię o strażakach, tylko w ogóle. No naprawdę y, y, szacunek.
No, cieszę się.
Szacunek. I powiem panu jeszcze jedną rzecz, że tak czytam, że od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli pan tę swoją karierę zaczął od takiego momentu, w którym no, Pol- wolna Polska się zaczęła.
Tak, y, Wolna Polska to jest, y, to jest po pierwsze. Y, natomiast y, chcę też, y, jeżeli pan się już do tego odnosi, chcę nawiązać też do ważnych dat. dziewięćdziesiąty pierwszy rok, mamy wejście ustawy o Państwowej Straży Pożarnej, tak? Ze Straży Pożarnej stajemy się formacją troszeczkę, troszeczkę inną, mamy dużo więcej zadań.
Tak jest.
Natomiast rok dziewięćdziesiąty piąty jest to powstanie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Szczerze powiem, ta data mojego urodzenia to się super wkomponowała to, jakie przeobrażenia, no, no transformacje w ogóle tej naszej formacji, yy, no, przechodziliśmy przez, przez te lata.
Ale panie komendancie, jeszcze ta nasza tu podhalańska brać, jak widzi pana w telewizji, jak widzi pan, jak pan się wypowiada i jeszcze pan się nazywa tak już na sto procent po góralsku, czyli Józef Galica, jak, jak Andrzej Galica niemal, prawda?
No tak.
To, to panu powiem, że tutaj no, górale są dumni z pana i z, i z tego, że zawędrował pan tak wysoko.
Wie pan co, jeszcze tak może, nie wiem, nie wiem czy nagrywamy, ale, ale był taki wesoły, może,
Nagrywamy, nagrywamy, tak, tak. Wszystko, co pan powie, będzie wykorzystane.
e, może nie wszystko. <laughs> Może tak humorystycznie, e, jeżeli mówimy o nazwisku, e, będąc komendantem w Nowym Targu, ja e, toczyłem odwieczny spór e, z powiatowym inspektorem nadzoru budowlanego, też z Józefem, ale Gąsienicą. I zawsze żeśmy się spierali, kto był pierwszy na Podhalu, czy Galice, czy Gąsienice.
I, i, i kto wygrał? <laughs>
Nie, wie pan, nie, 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 nie rozstrzygnięte. Oj, przepraszam, bo ja mam telefon.
Ale to nie szkodzi, może pan sobie odbierać, to będziemy ciąć w razie czego, jak trzeba, bo wiem, że jest pan, że pan jest na, ma gorącą linię.
E, no, dobra, to...
Panie komendancie, rozmawiam teraz jeszcze raz, muszę pana przedstawić, rozmawiam przecież z zastępcą komendanta głównego Polskiej Państwowej Straży Pożarnej, nadbrygadierem Józefem Galicą. Wróćmy jeszcze do tego Podhala, bo nasi czytelnicy na pewno chcą więcej wiedzieć o panu, o tym, co pan robił. Ja tylko przypomnę, że od dziewięćdziesiątego pierwszego roku do dziewięćdziesiątego siódmego był pan tutaj na, nawet dłużej, do dziewięćdziesiątego dziewiątego był pan na Podhalu i zaczynał pan...
Nie, to Do dziewięćdziesiątego siódmego.
Nawet.
Byłem, byłem dowódcą jednostki ratowniczo-gaśniczej w Zakopanem.
Tak.
W dziewięćdziesiątym siódmym roku zostałem komendantem najpierw rejonowym, później mieliśmy reformę administracyjną i automatycznie no, stałem się komendantem powiatowym. I w Nowym Targu byłem do dwa tysiące ósmego roku.
Pan jest też, też przypomnijmy, jak już mówimy o pańskich zasługach, to przypomnijmy też, że to pan przecież wymyślił współpracę z Toprem, prawda? Straży Pożarnej i powstał ten, to ratownictwo wysokościowe w, w Państwowej Straży Pożarnej, prawda? Bo to jest też, to też są początki, dziewięćdziesiąty drugi chyba rok.
Wie pan, to, to może za dużo powiedziane, bo, bo powiedzmy, no, no owszem, mieliśmy to w Zakopanem pod ręką, wtedy to, o czym rozmawialiśmy na początku, powstała Państwowa Straż Pożarna, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, przypomnę.
Mhm.
No i wtedy nałożono na nas obowiązki no, różnego rodzaju ratownictwa, między innymi ratownictwo wysokościowe. Wie pan, chcieliśmy się uczyć od najlepszych, tak?
No jasne.
A, a wtedy, wtedy takim dla nas autorytetem, no to była, to był, było Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, tak? I w zasadzie no, było, nawiązaliśmy współpracę. W zasadzie ta grupa, taka prawdziwa grupa, bo w Zakopanem powiedzmy no, była niepełna ta grupa, natomiast pełna, później się bardziej rozwinęła, była grupa w Nowym Sączu, która w zasadzie tworzyła później tak zwane te, te nasze grupy poszukiwawczo-ratownicze. Jednym z elementów było to, że, że po prostu mieli tam też panel z ratownictwa wysokościowego.
Jeszcze nawiązując do tego Podhala, jak góral ma się w Warszawie? Jak pan, jak pan wytrzymuje tam pod tymi wieżowcami? Nie tęskni pan za bardzo za tymi naszymi górkami?
Nawet nie wie pan, panie redaktorze, jak bardzo.
Mhm.
Brakuje mi na pewno tego. No, w, w, w ostatnim okresie czasu mamy taki ogrom pracy, że, że po prostu no, no, nie powiem, że nie myślę o domu, o, o Tatrach, o górach, ale, ale bardzo mi tego brakuje. Bardzo mi brakuje widoku, atmosfery i tego klimatu góralskiego, no, czego na pewno tutaj pewnie nie ma.
Jak często pan tutaj przyjeżdża?
Rzadko, coraz rzadziej.
Nie ma pan czasu.
Nie ma czasu, tak.
Dobrze, przejdźmy w takim razie do tego, co się w tej chwili dzieje, czyli mamy, mamy sytuację popowodziową, minęły dwa tygodnie, prawda, z haczykiem.
Ja może, ja, ja może jeszcze przybliżę panu, bo, bo chciałbym jeszcze wrócić do tego elementu, gdzie w zasadzie no, no, po Nowym Targu y, zostałem zastępcą komendanta wojewódzkiego w Małopolsce i tam pełniłem służbę do dwa tysiące piętnastego roku.
Dobrze, proszę uprzejmie, proszę uprzejmie. Aha, okej, proszę bardzo. Mhm, tak.
No i później zostałem mazowieckim komendantem wojewódzkim, w zasadzie no, największego województwa w kraju. Bardzo dobrze też ten okres sobie wspominam. Nabrałem tutaj no, naprawdę takiego wielkiego doświadczenia na Mazowszu. To było największe województwo, największy garnizon i też niełatwo.
Gasił pan most, gasił pan most przecież, z tego co pamiętam.
I też tak, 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 to jest też ten, to jest też ten okres, kiedy, kiedy w zasadzie mieliśmy, mieliśmy most Łazienkowski.
Dowodził pan tam akcją w Łazienkowskim, tak. Mhm.
Ale ja też bardzo ciekawe akcje, panie redaktorze, miałem w Zakopanem, no, które w pewien sposób, które też w pewien sposób, muszę panu powiedzieć, że ukształtowały niejako no, no, tą, tą jakąś ścieżkę zawodową, bo powiedzmy, no, wspominam y, chociażby katastrofę Sokoła, no to też jest bardzo ciężka y, akcja.
To przypomnijmy w takim razie właśnie. Mhm. Tak. Pamiętam też na własnym plecach wniosłem, panie komendancie, butle, butle, bo wszyscy myśleli, że trzeba będzie butle gaśnicze nieść i, i kto, kto żyw leciał do tej Doliny Olczyskiej, to niósł li, bu, butle, tak.
Y, tak, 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 tak. Dokładnie, wykorzystywaliśmy, wyko-, widzi pan, ileśmy tam sprzętu, no, no na te czasy to, to bardzo trudna akcja, no w zasadzie i topografia terenu, no, no w zasadzie teren niedostępny.
Tak. Nie było kładów, nie było takiego sprzętu, którym można było szybko dojechać, prawda?
A skąd? A skąd? Wszyst-, wszystkiego żeśmy się powoli jako formacja w zasadzie, wie pan, dorabiali.
Mhm. No tak.
Ale też wspomnę akcję, w której no, pan też uczestniczył, Sucha Góra na, na Słowacji.
Tak, dokładnie.
Pożar masowy, tam byłem też jednym, jednym.
Pan, pan pamięta, jak ja się tam dostałem? Musiałem się przemycić.
Nie chcę tego pamiętać, nie chcę tego pamiętać.
<laughs> Przemy... Ale muszę powiedzieć, przemyci... <laughs> przemycili mnie strażacy <laughs> w kurtce strażackiej, bo ówczesna straż graniczna absolutnie nie chciała mnie przepuścić, a, a ja się dowiedziałem o, do, o, o pożarze, jak byłem w Chochołowie, nie było jak wrócić po, po paszport, no ale strażacy mi pomogli. Dobra, to jedźmy dalej. Właśnie. Te akcje.
Nowy Targ, no, no wtedy zaliczyłem, muszę panu powiedzieć, dziewięćdziesiąty siódmy rok, świeży komendant i, i od razu no, powódź w dziewięćdziesiątym siódmym roku, otwarcie zapory i chrzest zapory, można powiedzieć, badanie wytrzymałości, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Bardzo, bardzo ciężki okres, no w zasadzie bardzo podobny do tego, co się właśnie w ostatnim czasie działo w Kotlinie Kłodzkiej. To, to bardzo mi to przypominało właśnie tamten, tamten okres, przede wszystkim ta dynamika tej powodzi i, i w zasadzie no, skala zniszczeń.
I, i te doświadczenia, i tak, no właśnie.
Skala zniszczeń, no przypomnijmy tu miejscowości, jak, jak powiedzmy tutaj no, no, no Łopuszna, później przecież cała Ochotnica Dolna, Górna, Knurów, no to przecież były tak zdewastowane miejscowości, no bardzo po-, podobnie przypominające krajobrazy tego, co dzisiaj widzimy na, na Dolnym Śląsku, w Lądku, w Zdroju, czy, czy powiedzmy w Głuchoła, no w Głuchołazy może bardziej to jest taka miejscowość bym powiedział, bardziej o specyfice miejskiej, ale, ale Lewin też w zasadzie no, no, no bardzo, bardzo podobny.
Tak. Tak, zgadza się, zgadza się. Myśmy ruszyli, ponieważ taka jest nasza dziennikarska powinność i też ja jestem takim wyznawcą takiej teorii, że jak się dziennikarze pojawiają i piszą o tym, pokazują obrazki, to, to, to ta ludzka solidarność jest większa, a, a potrzebna była ta ludzka solidarność dla tych, prawda?
No na pewno, na pewno społeczeństwo tam bardzo, bardzo dużo.
Także, także myśmy, tak, myśmy tam dotarli praktycznie rzecz biorąc, e, ja dotarłem z Bartkiem, z fotografem, a prywatnie moim synem, dotarliśmy do Lądka nazajutrz. Po, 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 po tej tragedii to no, no, wszyscy wiemy, co zastaliśmy, prawda? Natomiast rzeczywiście był tam problem z, z pomocą. Myśmy sobie to te, też tak tłumaczyli, że, że ta pomoc jest w tej chwili skierowana bardziej do tych miejscowości, gdzie ta woda już do, dociera, a tutaj już trochę ludzi zostali ewakuowani, część, część gdzieś tam pochowała się po, po wyższych piętrach, ale rzeczywiście spotkaliśmy się w Lądku nazajutrz z taką, z taką no, trudną, bardzo trudną sytuacją, bo często ci ludzie dopytywali, no ale czy ktoś tu przyjdzie na pomoc, czy ktoś tutaj dotrze do nas. By, były, byli strażacy z O S P, którzy tam do, do, po, w, w ciągu dnia, tego następnego dnia dowozili, dowieźli wodę koło południa i przywieźli rzecz bardzo istotną, to znaczy przywieźli wielki, ogromny agregat, do którego ludzie się mogli podłączać. To było bardzo istotne.
Tak.
My rozmawiamy w takim trudnym momencie, dlatego że dwa tygodnie po, po, po tej tragedii zaczęły się rozliczenia i my ciągle słyszymy teraz, z, prawda, i pan, do pana komendanta pewnie też docierają różne y, informacje. Taką, y, zaczął to chyba były komendant, który tutaj wrzucił kamyczek do, y, do ogródka, że, że nie było tych strażaków tylu, ile powinno być, że wszystko za późno, że no, było do przewidzenia, że tak będzie, prawda? Polska jest podzielona na dwie części, mówię tutaj o politycznej części, o politycznym podziale, także będziemy sobie na pewno wrzucać do, do, do ogródka.
Mhm, mhm, mhm.
Jak, jak pan komendant to widzi?
Panie redaktorze, wydaje mi się tak, przedwcześnie moim zdaniem na rozliczenia.
Mhm.
Fala powodziowa jeszcze nie doszła do Bałtyku, także my jesteśmy na pewno dalej, dalej w akcji.
To prawda.
Oczywiście czytałem te wypowiedzi i w zupełności się z nimi absolutnie nie zgadzam. No, wszystkie tezy tam po prostu podjęte, no, są po prostu moim zdaniem bardzo krzywdzące dla strażaków. Natomiast wybaczy pan, ale w te spory polityczne, bo tak określam tą ekspertę, oceniam, wolałbym po prostu na tym etapie nie wchodzić, akcja jest niezakończona.
Tak. Dobra. Dobra, panie komendancie, siedemnastego chyba czy osiemnastego września, ja tu nawiązuję do naszych O S P, pojawiło się takie pismo, które też jakoś jakimś cudem do nas trafiło, mianowicie zwróciliście się do Ochotniczych Straży Pożarnych, żeby, że ta pomoc, e, wstrzymajmy się, tak, że już jest przeładowanie tej pomocy takiej wolontaryjnej, bo nasi chłopcy się rwą do dziś, prawda, do tego, żeby wskakiwać do tych samochodów, tak, jechać pomocą, a tymczasem to chyba nie jest najlepszy pomysł, prawda?
Tak, tak, tak. Ja, ja znam podobno.
I stąd chyba ta wasza decyzja.
Panie redaktorze, ja doskonale znam y, duszę ratownika, y, ochotnika i ja wiem, że on by za wszelką cenę chciał po prostu fizycznie y, pomagać.
Tak.
Natomiast y, szczerze powiem, y, tam w zasadzie y, Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy na poziomie województwa moim zdaniem naprawdę się sprawdził. I y, owszem, bo obserwowaliśmy, byli, byli strażacy ochotnicy, ale na zasadzie wolontariatu nie byli w pewien sposób dysponowani tutaj przez e, Straż Pożarną, przez Państwową Straż Pożarną, bo w, w tym momencie nie było takie, takiego zapotrzebowania. E, Panie redaktorze, mądre dowodzenie polega na tym, żeby siły i środki racjonalnie tam dysponować, naprawdę według potrzeb. By czasami mieliśmy takie sytuacje, nie powiem, że to jest obli-, że, że to się często zdarzało, bo, bo dziś słyszymy też w mediach, że, że wolontariat jest tam bardzo chwalony i, i pomocny. Natomiast myśmy prowadzili akcje, no, no powiedzmy na tym etapie samych działań ratowniczych, no te jednostki w zasadzie były nam na tamtym etapie na pewno, na pewno w pewien sposób no, no, niepomocne. No, też wiemy, jaki był stan dróg tam, tak?
Ale oczywiście, oczywiście.
Weźmy Lądek, Lądek Stronie, no, no sam pan był, sam pan widział, że dojazd, że to, ale, ale, ale i dojechać, no nie chcieliśmy też pe-, pewnego rodzaju spiętrzyć tych sił ratowniczych, bo, bo po prostu no, narobilibyśmy może więcej y, szkód.
No ciężko było wyjechać generalnie, nawet dojechać pół biedy, jeszcze wyjechać.
Y, ilość nie jest zawsze adekwatna do, do jakości, tak? Tak bym to po prostu skomentował, więc nie, nie liczmy na ilość, tylko po prostu na, na jakość.
Mhm, mhm.
Siły i środki, które żeśmy dysponowali, były w zasadzie no, dokładnie analizowane tam na miejscu przez poszczególnych mm, dowódców odcinków bojowych i na ich zapotrzebowanie, jeżeli uznali, że takie siły i środki są potrzebne, natychmiast były tutaj dysponowane przez Krajowe Centrum Koordynacji Ratownictwa z terenu nawet całej Polski.
No, trzeba też pewnie pamiętać, że przecież ci strażacy, ci druhowie też są potrzebni do akcji ratowniczych na miejscu. Ciągle, prawda?
Dokładnie, no przecież nie, kraj nie zamarł i, i akcje W całej Polsce się toczyły. No, mieliśmy, średnio mamy ponad tysiąc zdarzeń w całym kraju. Na podziale bojowym mamy zaangażowanych codziennie ponad pięć tysięcy strażaków. Także no, no w pewien sposób ten potencjał Państwowej Straży Pożarnej no, no, o tą liczbę musiał być w pewien sposób no, no, pomniejszony. Aczkolwiek no, do końca twierdzę, że, że siły i środki były adekwatne naprawdę do, do zagrożenia.
Panie komendancie, proszę, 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 proszę.
No na pewno. Tak. Proszę, proszę, proszę.
Co y, dla pana komendanta było podczas tej powodzi, y, która ciągle trwa jednak, najtrudniejsze?
No i co było najtrudniejsze? No po prostu e, no nie powiem, że mnie zaskoczyła po prostu dynamika, bo, bo mniej więcej wiem, jak to wyglądało, to co żeśmy rozmawiali, miałem do czynienia najpierw w dziewięćdziesiątym siódmym, później w dwa tysiące dziesiątym, będąc już w Krakowie, ale to też była inna powódź, bo, bo, bo w zasadzie no, ona była już bardziej jakby stonowana na tych, powiedzmy, wschodnich, wschodnich terenach Małopolski, bo tam były w zasadzie no, no, największe jakby, jakby zniszczenia. Natomiast co mnie, co mnie zaskoczyło? Zaskoczyła mnie po prostu w pewien sposób, nie wiem jak to panu tak dokładnie powiedzieć, ale taka może upartość ludzi, których w zasadzie no, proponowano ewakuację, a, a oni z różnych względów nie chcieli. To było dla mnie trochę takie, takie no, no, zaskakujące, że w pewien sposób się nie dowierza może czy też służbom, czy, czy służbom zarządzania kryzysowego, bo oni w zasadzie są pewnego rodzaju tu, tu tym organem, który, który w zasadzie ogłasza tą ewakuację. Były przypadki, muszę panu powiedzieć, że, że kogoś prosiłem, byłem naocznym świadkiem, że komuś proponujemy ewakuację, on absolutnie nie chce, bo on musi pilnować majątku, zresztą no, on nie wierzy, że, że taka woda pójdzie, a za parę, parę dziesiąt minut no, no, yy, błagalne prośby, że, że już po prostu go tak zalewa, że boi się, że już nigdy nie wyjdzie z tego mieszkania.
Mhm.
No i to przysparzało pewnego rodzaju e, no, większego wysiłku, tak, zaangażowania ratowników, którzy... Taki przykład właśnie był w Głuchołazach, no bo to już jest troszkę, troszkę inna, inna specyfika.
Tak.
No szczerze panu powiem też, rozmiar tych szkód no, też zrobił pewnego rodzaju jakieś tam wrażenie. Ale wracając może jeszcze do tamtych lat, bo, bo widzę, że pan próbuje w pewien sposób porównywać tamten czas do, do czasu no, teraźniejszego. Widzę, że się bardzo dużo zmieniło. Przede wszystkim tak, jesteśmy w pewien sposób, mamy dobrą współpracę z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej. I bazując na, na jakichś tam doświadczeniach z tamtych lat, no nawet i dwa tysiące dziesiąty rok, no szczerze powiem, że tamte prognozy były yy, nietrafione. Czego dzisiaj mamy bardziej po prostu yy, przybliżone to, co, to, co w zasadzie nas czeka, a to jest dla nas, dla ratowników bardzo ważna wiedza, tak, bo wiemy, wiemy w zasadzie, gdzie te środki powinny być dyslokowane i, i gdzie, gdzie
Mhm. I w którym momencie, prawda? Tak, i w którym momencie. Mhm.
i w którym, i w którym właśnie momencie i, i, i właśnie w jakiej ilości sił i środków, o czym była właśnie rozmowa tutaj na, na początku.
No tak. Mhm. Dobrze, skoro powiedzieliśmy sobie o najtrudniejszym, to proszę mi powiedzieć, a, a jaką miał pan największą satysfakcję podczas tych ostatnich dwóch tygodni? Z czego?
Wie pan, miałem, miałem takie, taką satysfakcję, może największą było to może w Nysie, kiedy w zasadzie no, odkryto no, wyrwy, wyrwy w wale, trzeba było coś zrobić. No, wtedy to, proszę pamiętać, że to były w zasadzie jakieś te pierwsze dni, jeszcze tak doskonale nie byliśmy zorganizowani na przykład z całym komponentem śmigłowców, tak? To dopiero, to dopiero było na etapie organizacji.
Mhm.
Tu jeszcze trwała przecież akcja ratunkowa, gdzie przy pomocy technik linowych i wykorzystaniu właśnie śmigłowców zarówno z policji, jak i ze Straży Granicznej, oczywiście bardzo dużo śmigłowców też z wojska. I z, myśmy próbowali ściągnąć, to już było bardzo, bardzo późno, już w zasadzie to było gdzieś godzina chyba siedemnasta, osiemnasta. I nie byliśmy pewni, że dostaniemy śmigłowiec, tak? Ten śmigłowiec oczywiście szykowaliśmy big bagi. To były, to były, wtedy były wykonane pierwsze zrzuty. I wie pan, jak przyleciał ten śmigłowiec, ja zobaczyłem taki boom u mieszkańców, tak? Jest szansa, że coś się uratuje, bo była już taka niechęć i tak nas zaleje, i tak nas zaleje, tak?
No tak, tak, to było widać.
I, i jak zaczął lat, latać ten śmigłowiec, no, no jakiś taki naprawdę zrywu społeczeństwa, my też chcemy coś zrobić i ta, ta w zasadzie pierwsza, pierwsza Akcja społeczeństwa, którzy no, no, pomagali układać po prostu worki na wałach.
Mhm. A jak wyglądała, bo pamiętam, znowu nawiązuję, rzeczywiście ma pan rację, do tych starych czasów, kiedy w dziewięćdziesiątym siódmym roku były duże problemy z łącznością. Nie wiem, czy pan pamięta, nie mieliśmy, tutaj były zawsze jakieś, jakieś problemy. Jak to wygląda w, w, w tym roku? Jak to wygląda dzisiaj, w współczesnym świecie, teraz, w Polsce? Czy to łączność pomiędzy wami, pogotowiem, policją i tak dalej, to, to nie, nie było z tym problemów żadnych?
Były, były, panie redaktorze, wie pan, no dziś w zasadzie bardzo dużo też bazujemy na telefonii komórkowej. Szczerze powiem, były okresy, gdzie w zasadzie ta łączność była, była w pewien sposób, no nawet powiem, że, że mało dostępna.
No tak, tak. Mhm. No Lądek i, i Stronie przecież straciły kompletnie łącze, tak.
Nie, no. Tak, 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 no ale, ale widzi pan, tu w porę też zareagowały w zasadzie no, służby państwa, Ministerstwo Cyfryzacji no, umożliwiło nam w zasadzie no, bez ograniczeń dostęp do, do łączności w tej telefonii komórkowej.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
E, Jako straż pożarna no, bazujemy na łączności radiowej też, tak. Natomiast szczerze powiem, łączność współdziałania pomiędzy innymi służbami jeszcze kuleje. To, to na pewno trzeba nadrobić, ale jest światełko w tunelu, bo w zasadzie no, miałem tą przyjemność, że, że uczestniczyłem w pewien sposób, no tam jakąś małą cegiełkę człowiek włożył w tworzącą się ustawie ochrony ludności, tak? I tam w zasadzie będziemy mieli te sprawy, myślę, że do końca uregulowane. Będziemy mieli taką no, sieć ogólnopolską, która obejmie w zasadzie wszystkie służby na całkiem nowych po prostu technologiach.
Ostatnie pytanie, panie komendancie, jak już ta fala przejdzie, jak już miną emocje, co pan powie swoim strażakom i tym Państwowej Straży Pożarnej, i tej Ochotniczej Straży Pożarnej?
E, oczywiście wielkie, wielkie podziękowania, wielki podziw. E, stanęli naprawdę na wysokości zadania. Wie pan, e, pamiętam taką determinację strażaków, młodych chłopaków ze szkół pożarniczych, którzy układali worki. Taka, taka nadzieja, że, że robią, bo, bo to się uda, nie? I, i później takie, takie zniechęcenie, ale były też chwile radości przy naprawdę wielkim zmęczeniu. Słynne zdjęcia, no nie widziałem tego może na, na, na żywo, ale W różnych warunkach odpoczywali na, na materacach, spali na wałach, na tych workach. Natomiast no, no, wielka radość, jak ta praca po prostu przynosiła, przynosiła w zasadzie no, efekt.
I powiem panu, panie komendancie, że...
Wie pan, wie pan, jednej, jednej, jednej rzeczy żałuję, bo, bo w zasadzie obiecałem to kiedyś jednemu ze strażaków, bo, bo tak narzekał, że, że przyszedł na służbę, nieoczekiwanie wyjechał, już go nie ma któryś dzień.
Mhm.
Taka prośba też może do społeczeństwa, że czasami odwiedzić sąsiadkę, której mąż wyjechał, i zapytać, może zrobić jej jakieś zakupy, może nawet i prosto wyjść z psem, czy, czy, czy pomóc tam przy dziecku. Tego, tego chyba zabrakło, że, że no, myśleliśmy o powodzeniach.
Czyli takiej właśnie solidarności między ludźmi i to na każdym etapie.
Tak. W zasadzie rozmawialiśmy przed chwileczką o łączności, o, o prowadzeniu korespondencji.
Tak.
Bardzo ważna rzecz, decydująca o powodzeniu na pewno każdej z akcji, ale widzi pan, nawiązały się takie bardzo dobre relacje pomiędzy służbami.
Mhm.
Wojsko, straż pożarna, policja.
Tak.
No, było widać po prostu to, to współdziałanie, no, tego się na pewno nie dało ukry-, ukryć, to zjednoczyło ludzi w mundurach. A wie pan, jeszcze, jeszcze wracając do, do pana pytania odnośnie, co bym powiedział strażakom. Wie pan, ta satysfakcja ludzi i, i, i widać te czasami, może nawet nie słowa, ale gesty takie podziękowania. Wie pan, dla takich chwil właśnie warto być strażakiem.
Zastępca komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, Góral, nadbrygadyr Józef Galica. Bardzo serdecznie dziękuję. Jest bardzo uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.